To Michał się nie może teraz zdecydować, gdzie idziemy, bo robi za przewodnika. Ściągnął sobie mapę i chce sprawdzić, czy działa. Zobaczcie nabrzeże. Tam kamerą akurat niewiele będzie widać, za chwilę wam pokażę to dokładnie. Przedziela miasto tak jak gdyby na pół. Zresztą hotel, w którym mieszkamy, jest praktycznie nad tą ulicą. Zdecydowanie możecie kupić wszystko, czego nie zabraliście z domu, a jeżeli mieliście marzenie, aby kupić sobie jakieś firmowe ciuchy, to to jest zdecydowanie to miejsce. Bo zdecydowanie lepsze wrażenie jest przy świetle sztucznym, przy takim naprawdę magicznym klimacie. No i baptysterium, ostatni budynek z tej układanki, dopełniający to wszystko. Naprawdę, naprawdę robi wrażenie, niesamowita sprawa. Jeżeli sądziliście, że to będzie program historyczny tym razem i że będę wam pokazywał tylko te trzy obiekty, to się mylicie. Właśnie chciałbym wam pokazać Pizę nieco inną. A tutaj podobno w budynku, który widzicie za moimi plecami, przepięknie słychać śpiew, grę, akustyka jest ponoć niesamowita, także mamy piękne dopełnienie tego, co turyści oglądają na co dzień. Pozostawiam wam wejście do środka już własnej woli. Jeżeli przyjedziecie tutaj, może będziecie mieli ochotę zajrzeć. Ceny 15 euro za wieżę, plus 6 euro za obydwa te budynki, plus cmentarz. Cmentarz nie wiem, z której strony jest, ale tak jak mówię, wolę obejrzeć Pizę od drugiej strony, tą mniej spotykaną, a to tylko zaznaczyć, że jest, a jest naprawdę piękne. No i znów jestem w miejscach, które lubię najbardziej, czyli w bocznych uliczkach, ale przyznać wam muszę, że Pisa robi naprawdę duże wrażenie w nocy. W dzień już nie jest taka magiczna. W nocy jest zdecydowanie magiczniejsza, jest taka naprawdę niesamowita wręcz.
To Michał się nie może teraz zdecydować, gdzie idziemy, bo robi za przewodnika. Ściągnął sobie mapę i chce sprawdzić, czy działa. No dobrze. <laughs> To najważniejsze, że działa. I patrzcie, gdzie mnie wprowadził. No. Takimi dzielnicami musimy chodzić. Nie, nie, oczywiście żartuję, bo to są dzielnice, które najbardziej lubię. No, ale generalnie wracając do tego, czekajcie w takim razie na odcinek, to będzie zakończenie tego cyklu, tego wyjazdu do Włoch, bo nocna Piza jest naprawdę niesamowita. Wieża w Pizie, ten cały kompleks wygląda po prostu kosmicznie i bardzo chciałbym wam go pokazać. Pierwszy plan był taki, żeby we vlogu teraz kilka ujęć zrobić z nocnej Pizy, ale okazało się, że nie, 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 nie. Zdecydowanie wygrywa w nocy, także jeżeli przyjeżdżacie w te okolice, to przede wszystkim postarajcie się tutaj przespać. Jak to nie brzmi, ale rzeczywiście warto tutaj zostać na noc. Oczywiście koszty rozliczamy, wszystko widzicie, wszystko się pojawia, no ale na razie idziemy na drugą stronę rzeki. Arno. Brzmi ciekawie, prawda? To nazwa tej rzeki. Rzeki, która powoduje, że Piza staje się jeszcze bardziej magiczna. Zobaczcie nabrzeże. Tam kamerą akurat niewiele będzie widać, za chwilę wam pokażę to dokładnie. Przedziela miasto tak jak gdyby na pół. Zresztą hotel, w którym mieszkamy, jest praktycznie nad tą ulicą, nad samą wodą. Co prawda z okna niestety widoku na wodę nie ma, ale nie zmienia to faktu, że jest niesamowicie. Santa Maria del Spino. A co to za nazwa? A to nazwa kościółka, który pojawił się tutaj nie wiadomo skąd. No oczywiście przesadzam z tym nie wiadomo skąd, to jest ten kościółek. Ale wygląda jak klocek postawiony nad samą wodą, nad samą rzeką Arno, która zresztą dopływa do morza. Bo okazuje się, że Piza kiedyś była nad morzem, ale trochę się pojawiło nasypanego piasku i w tej chwili 14 kilometrów jest do morza. Santa Maria del Spino to jest to, o czym wspomniałem na początku. Zobaczcie, taki mały, śliczny kościółek, który za chwilę wam pokażę. On stał w zupełnie innym miejscu, ale został przeniesiony po to, żebyśmy mogli go teraz po prostu oglądać.
Oczywiście jak w każdym szanującym się turystycznym mieście są również krupówki. To jest taki plac, gdzie zdecydowanie możecie kupić wszystko, czego nie zabraliście z domu, a jeżeli mieliście marzenie, aby kupić sobie jakieś firmowe ciuchy, to to jest zdecydowanie to miejsce, gdzie takie zakupy zrobicie. No swoją drogą ceny też oczywiście szybują bardzo mocno do góry, bo magnes kosztuje tu już w okolicach 3-4 euro, gdzie wczoraj kupiłem magnes za 70 centów. I to naprawdę ładny. Oj, miałem pokazywać magnesy, ale dobrze, poprawię się w takim razie i spróbuję wam w wieczornym filmie ten magnes pokazać. Tak czy inaczej, miejsce bardzo uczęszczane przede wszystkim przez zakupowiczów, no i influencerki i temu podobne, bo pewnie to jakaś modna ulica. Ale całkiem ładna. Jak na Włochy, bardzo ładna. No i skoro widzicie, że mam już plecak, to znaczy, że przesuwam się, przemieszczam się dalej. Tym razem Florencja, ale o Florencji będzie dopiero za tydzień. Tak jak obiecywałem, na zakończenie tego wyjazdu pokażę wam, jak wygląda PIZA w nocy, bo zdecydowanie lepsze wrażenie jest przy świetle sztucznym, przy takim naprawdę magicznym klimacie. W dzień nie jest okej, jest ładnie. Co prawda to nie są moje temperatury. Jak już wiecie, dla mnie 28-29 stopni to jest prawdziwy tropik. No ale cóż, jakby o tej porze roku, czyli we wrześniu, pod koniec września nie wybiera się pogody. Trzeba było trochę odreagować od tego wszystkiego, od tego czasu spędzonego w domu.
No, PIZA zaliczona, te wszystkie najważniejsze rzeczy zaliczone i to jest chyba najważniejsze. To, co widziałem kiedyś na widokówkach, teraz widziałem zupełnie, zupełnie z bliska. Jeżeli będziecie w Pizie, to nie ograniczajcie się tylko i wyłącznie do Krzywej Wieży i tych dwóch obiektów, które są w okolicy. Postarajcie się zobaczyć również miasto, bo ono jest magiczne, szczególnie w nocy. Jeżeli oczywiście lubicie takie klimaty. A teraz trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach, jakimkolwiek kontakcie ze swojej strony, to bardzo mocno mobilizuje. No i oczywiście facebookowy profil www.facebook.com/podróżeZaStówę. Tam znajdziecie mnóstwo fajnych zdjęć, mam nadzieję fajnych zdjęć z tego wyjazdu. A teraz trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień.